Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku na poboczu nowy niesamowity samochód od Ares Design, jak również elektryczny ORA Good Cat oraz B M W i cztery gotowe do produkcji. Zaczynamy. Dokładnie kilka miesięcy temu Audi zaprezentowało koncepcyjnego elektrycznego Q cztery Sportback e-tron, a teraz auto zostało przyłapane w pełnym kamuflażu na drogach publicznych. Oznacza to, że projekt wszedł w kolejną fazę testu i zbliża się do produkcji. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to wariant coupé modelu Q cztery e-tron, który został już też przyłapany kilka miesięcy temu. Główną zmianą będzie oczywiście kształt dachu za słupkiem B, który delikatnie zaczyna opadać w kierunku tyłu. Samochody cechować się będą też identycznymi przednimi pasami, natomiast z tyłu wersję Sportback wyróżniać będą bardziej agresywniej stylizowane światła L E D oraz lotka na klapie bagażnika. Samochód zostanie osadzony na platformie podłogowej M E B, w której zamontowana zostanie bateria o pojemności osiemdziesięciu dwóch kilowatogodzin, zasilająca silnik elektryczny o mocy ponad dwustu koni mechanicznych i trzystu dziesięciu niutonometrów, napędzający oś tylną oraz drugi silnik o mocy stu jeden koni i stu pięćdziesięciu niutonometrów, zasilający oś przednią. W rezultacie finalnie daje to ponad trzysta koni mechanicznych i przyspieszenie do setki w sześć i trzy dziesiąte sekundy. Włoska manufaktura Ares Design zaprezentowała swój niesamowity projekt nazwany do tej pory S Project i bazujący na Chevrolecie C osiem Corvette. Pierwszą rzeczą, która zdecydowanie zwraca uwagę, jest niesamowita futurystyczna stylistyka pojazdu, który nie wygląda jak cokolwiek, co można spotkać na drodze. W zasadzie bliżej mu do konceptu niż produkcyjnego modelu. Zaczynając od przodu, rzuca się w oczy ekstremalnie niskie nadwozie z mocno uwypuklonymi błotnikami. Kabina jest również niska i kompaktowa, a tył wyróżnia się końcówkami wydechu ulokowanymi dokładnie na wysokości silnika. Ares S Project ma z tyłu charakterystyczną pojedynczą listwę świetlną L E D, podobną do Bugatti Chiron. Do napędu służy tu oczywiście jednostka z Corvette C osiem, czyli sześć i dwie dziesiąte litra V osiem, podrasowana do siedmiuset koni mechanicznych i dziewięćset sześćdziesięciu dziewięciu niutonometrów momentu obrotowego. Sprzężono ją z ośmiostopniową dwusprzęgłową przekładnią automatyczną i napędem na tył. Ares Design ma zamiar zbudować jedynie dwadzieścia cztery egzemplarze tego projektu w przeciągu najbliższych dwóch lat. Każdy z nich kosztować będzie bagatela pół miliona euro. Volkswagen I D cztery zbliża się coraz większymi krokami, a niemiecki koncern coraz mniej zasłania go na kolejnych ujęciach. Globalna prezentacja ma odbyć się już dwudziestego trzeciego września. Nowy elektryczny S U V ma cechować się niesamowitą przestronnością i zdolnością uciągu przyczepy do tysiąca dziewięciuset kilogramów. To całkiem imponujące, gdyż jest to samochód wielkości Jaguara I-Pace, który pozwala na ciągnięcie jedynie siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów na haku. Oczywiście Tesla Model X wypada w tym wypadku lepiej, ale nie jest to bezpośredni konkurent tego crossovera. Niespodziewanie stylistyka nowego Volkswagena będzie bardzo zbliżona do tego, co zaprezentowano w koncepcie I D Cross. Dodatkowo znajdzie się tam też dużo detali z I D trzy. Konsekwentnie największym wyróżnikiem przodu będzie mocno zabudowana trapa chłodnicy oraz nisko schodzący przedni zderzak, jak również przyjaźnie nakreślony reflektor L E D, podobnie z tylnymi światłami.
Nowa generacja B M W M cztery Coupe ma zostać oficjalnie zaprezentowana pod koniec września. Dział B M W M wyraźnie testuje na drogach publicznych którąś kolejną hardkorową wersję tego modelu. Może to być znacznie bardziej skoncentrowana na jeździe torowej M cztery G T S. Na zdjęciach krążących po sieci od tygodnia widać mocno zakamuflowane M cztery z bardzo charakterystycznym centralnym wydechem oraz przytwierdzonym na stałe dużym spoilerem na klapie bagażnika. Dodatkowo stoi na fotce obok zwykłego M cztery, które różni się od niego znacznie. Dyfuzor również wygląda na inaczej zaprojektowany. Jeżeli rzeczywiście jest to wariant G T S, to z pewnością oprócz widocznych zmian auto cechuje się też zmodernizowanym zawieszeniem i usztywnioną konstrukcją. Pod aluminiowymi felgami powinien kryć się też bardziej efektywny układ hamulcowy, a masa samochodu powinna się zmniejszyć. Silnik napędzający bazowy M cztery oraz wersję Competition zostanie zapewne podrasowany i generować będzie ponad pięćset dziesięć koni mechanicznych. Na więcej informacji czekamy. Kiedy Maserati zaprezentowało w tym tygodniu nowe M C dwadzieścia, pojawiła się też zapowiedź późniejszego debiutu wariantu elektrycznego. Póki co włoski producent nie zdradzał jednak zbyt wiele szczegółów, ale to uległo zmianie. Po pierwsze, linia elektryków Maserati ma otrzymać nazwę Folgore, oznaczającą po włosku burzę. Samochody cechować się będą instalacją elektryczną o napięciu osiemset woltów oraz trzema silnikami elektrycznymi napędzającymi łącznie wszystkie koła. Moc dwóch trafiać będzie na oś tylną oraz jednego na oś przednią. Maserati M C dwadzieścia Folgore będzie znacznie mocniejszy od konwencjonalnego napędzanego pojazdu, który otrzymał do napędu trzylitrową jednostkę V sześć Twin Turbo o mocy sześciuset trzydziestu koni mechanicznych i siedmiuset trzydziestu niutonometrów momentu obrotowego. Robi setkę w mniej niż dwie i dziewięć dziesiątych sekundy i osiąga maksymalnie trzysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Nie będzie to jednak pierwszy elektryczny samochód, który ujrzy światło dzienne, gdyż honory czynić tu będzie również zapowiedziane nadchodzące Gran Turismo, które ujrzy światło dzienne już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na Folgore M C dwanaście będziemy musieli zaczekać do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nowy D S cztery został przyłapany podczas testów na drogach publicznych w południowej Europie. Auto jest zapowiadane jako bezpośredni konkurent Audi A trzy, B M W Serii jeden oraz Mercedesa-Benz klasy A. Pojawiają się sprzeczne informacje dotyczące płyty podłogowej tego samochodu. Według części z nich auto zostanie osadzone na bazie nowego Citroena C cztery, czyli C M P. Inni zaś twierdzą, że będzie to rozbudowana platforma E M P dwa, którą dzielić będzie z Peugeot trzysta osiem oraz D S siedem Crossback. Wtedy też samochód mógłby pojawić się bez przeszkód w wariantach plug-in hybrid oraz w pełni elektrycznej wersji. Prototyp wydaje się być już gotowy do produkcji. Kamuflaż jest skrzętny, natomiast nie jest w stanie oszukać ostatecznego kształtu bryły samochodu, która prezentuje się zadziornie i sportowo. Z przodu pojawią się nowoczesne reflektory L E D, a uwagę zwracać będzie agresywnie poprowadzona linia dachu oraz wąskie tylne światła z interesującą grafiką L E D. Premiera tego nowego modelu powinna odbyć się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Maserati, korzystając z szumu medialnego wokół modelu M C dwadzieścia, przedstawia kolejne plany dotyczące wprowadzania nowych modeli. Teraz producent wrzucił do sieci jednoobrazkowy zwiastun następnego Gran Turismo. Firma ogółem planuje wprowadzenie trzynastu nowych modeli do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To prawdziwie włoska ofensywa. Właśnie Gran Turismo będzie jednym z pierwszych modeli, które odbędą swój debiut. Część detali stylistycznych jest już znana, a samochód będzie cechować się podobnym kształtem nadwozia co poprzednik. Pojawią się jednak przeprojektowane reflektory i tylne światła podobne do M C dwadzieścia. Maserati potwierdziło, że wszystkie przyszłe modele będą dostępne w wersji w pełni elektrycznej.
Oto kolejny chiński elektryk, ale zrobiłem wam sporą przerwę od dziwadeł z państwa środka, więc nie marudźcie. Ten nazwany został ORA Good Cat i nazwa jest głupia. Auto budowane jest przez koncern Great Wall Motors. To kompaktowy, przyjaźnie wyglądający hatchback czerpiący stylistycznie wiele inspiracji z europejskich Porsche dziewięćset jedenaście, Volkswagena Beetle oraz Fiata pięćset. Auto mierzy cztery i dwie dziesiąte metra długości oraz ma dwa i sześć dziesiątych metra rozstawu osi. Z przodu charakteryzuje się prostymi w formie okrągłymi reflektorami L E D, zabudowaną atrapą chłodnicy oraz nisko poprowadzonym zderzakiem. Samochód osadzono na pięcioramiennych aluminiowych felgach. Tył samochodu jest całkiem interesujący, gdyż zamiast tradycyjnych tylnych świateł zamontowano listwę świetlną zintegrowaną z tylną szybą. Pod pewnymi kątami, zwłaszcza tył samochodu, przypomina Nissana Leaf pierwszej generacji. Wnętrze jest bardzo eleganckie i wygląda premium. Jest tam wyświetlacz za kierownicą oraz wyświetlacz do obsługi systemu multimedialnego. Jest również dwuramienna kierownica oraz deska rozdzielcza pokryta dwoma kolorami skóry. Auto napędzane jest jednym silnikiem elektrycznym o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych i dwustu dziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Potrafi przejechać na jednym ładowaniu pięćset jeden kilometrów. Jeśli cierpisz, bo twój Rolls-Royce Cullinan ma za mało mocy, to możesz zgłosić się do specjalisty tuningowego V F Engineering, który przygotował mały pakiet podnoszący moc samochodu o dodatkowe sto koni mechanicznych i sto czterdzieści dziewięć niutonometrów momentu obrotowego. Dzięki dodatkowi silnik o pojemności sześć i siedemdziesiąt pięć setnych litra V dwanaście generuje ponad sześćset sześćdziesiąt koni mechanicznych i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć niutonometrów momentu obrotowego. Pozwala to katapultować się do setki w pięć i jedną dziesiątą sekundy. Pakiet kosztuje dodatkowo zupełnie sensowne cztery tysiące dolarów. Firma jest rozważna i najwyższy pakiet nie wnosi żadnych innych szczególnych zmian do Cullinana, żadnych zmian stylistycznych ani modyfikacji wnętrza. To szlachetne, bo Rolls-Royce'a głupio poprawiać. Po sześciu tygodniach pracy i inwestycji na poziomie dwustu milionów euro B M W wreszcie zakończyło konwersję monachijskiej fabryki samochodów i przygotowało ją do składania nowego elektrycznego B M W i cztery. Produkcja rozpocznie się już za niedługo, gdyż samochód przeszedł wszystkie fazy testów i dostał zielone światło. Bateria na jego pokładzie waży pięćset pięćdziesiąt kilogramów, a dwa silniki elektryczne generują pięćset trzydzieści koni mechanicznych. Może to być pięćdziesiąt lub dwadzieścia koni mechanicznych więcej niż w odmianach B M W M trzy. Elektryczny rodzinny sedan ma przyspieszać do setki w około cztery sekundy, a bateria o pojemności osiemdziesięciu kilowatogodzin pozwoli na przejechanie około sześciuset kilometrów na jednym ładowaniu. No i to dzisiaj koniec porannych wiadomości. Zobaczcie nasz ostatni test elektrycznego Hyundai'a Kona. Jutro znów na poboczu, no i top. Hej!